Tu mamy DAP i tu mamy DAP. Jeżeli DAP jest i tu, i tu, to tak jakby Polak pierwszy powiedział do Polaka drugiego: słuchaj, dostarczę ci towar, podaj adres, dokąd chcesz. A Polak drugi mówi: to zawieź do Niemca, bo ja też mu obiecałem na DAP-ie, że mu dostarczę pod drzwi.
I mamy tutaj dyrektywę Rady z 15 lutego 2011. I oczywiście mogą Państwo sobie zadać pytanie, dlaczego ta dyrektywa jest z 2011, a jak dobrze wiemy, MDR-y weszły w ogóle do naszego życia w 2018 roku.
Tu pani pyta, czy w takim przypadku ja muszę się w ogóle zarejestrować tam w Niemczech na potrzeby VAT i rozliczać ten podatek. Tutaj należałoby sprawdzić, czy takie zwolnienie podmiotowe również obowiązuje w tym kraju, w którym świadczę tę usługę, czyli w Niemczech.